Ok, kochani, pora zdjąć maseczkę. Wow, nic nie zadziałała. Super. I uwaga, mam okropnego pryszcza. O! Dzień dobry, kochani, witam was, z tej strony wasz ulubiony youtuber Daniel Świerczyński. Dzisiaj wyjątkowy filmik, bo jest to mój pierwszy vlog. Zabieram was, kochani, dzisiaj ze sobą na cały dzień, jest tyle dzisiaj do roboty po prostu. E, idę kupić garnitur, bardzo się tego boję, nie wiem, czego się spodziewać, najbardziej to się boję ceny, ponieważ mam wesele przyjaciółki. E, tak, wesele przyjaciółki. Daniel, już czas na e, kogoś. Ale idziemy, kochani, zabieram was ze sobą, pokażę wam, jak wygląda mój dzień. Tylko nie myślcie sobie, że mój dzień tak wygląda, że jest luźno, fajnie i cudownie, ponieważ ja dzisiaj zrobiłem już wszystkie konsultacje, miałem dwanaście konsultacji tarotowych, odgruzowałem się, przeczytałem inspirację na dzisiaj. Tak dokładniej to mówię o tym Daily Teaching Secret i te inspiracje na każdy dzień. Ja je kupiłem w Dubaju i ja je kupiłem dlatego, bo ja w październiku zacząłem taki, wiecie, healing era i w ogóle e, no, się po prostu uzdrawiałem i te inspiracje tutaj widzicie na każdy dzień miesiąca macie po prostu jakieś cytaty. Tutaj, co to jest? Tak to wygląda. Są takie sekrety, takie przesłania, więc no tak, to jest po angielsku, nie myślcie sobie to, że jestem perfect English, tylko po prostu no e, miałem takie po polsku, zgubiłem gdzieś, a jak byłem w Dubaju i to zobaczyłem, to stwierdziłem, że muszę to. Ja sobie wstaję codziennie rano, biorę sobie moje podstawowe suplementy, co nie, no i potem biorę sobie właśnie e, daily teachings, albo inspiracje, albo to i to i czytam. Mm, ale jestem zmotywowany po prostu i mam inspirację, żeby dzisiaj działać. Więc tak to wygląda przeważnie u mnie od miesiąca stycznia. Na twarzy w ogóle mam bardzo fajną maseczkę kolagenową, zaraz wam ją pokażę. To Collagen Face Mask. To nie jest chyba rodzaj takiej maseczki kolagenowej jak na TikToku, że ona się robi przezroczysta. No ale ja codziennie praktycznie coś sobie używam na tą twarz, albo maseczkę w maści, albo maseczkę w płachcie. I w ogóle aktualnie używam perfum z Dubaju. Kupiłem je w Dubai Outlet Mallu za dziewięćdziesiąt dirhamów, ale kochani, one pachną zajebiście. Tak się prezentują. No tutaj ogólnie możecie się skontaktować z tym panem na WhatsAppie. Tak, dosłownie na flakonie perfum jest numer na WhatsAppa. Moje dzisiejsze połączenie na wyjście po garnitur to jest Kayali Vanilla dwadzieścia osiem i właśnie te arabskie perfumy. One nie pachną arabsko, bo nie mają udu, ale z kolei Kayali też nie mają udu i są bardzo słodkie. O nie. Ten ich kolor jest taki trochę zdradziecki, bo ja kiedyś miałem białą bluzę, kupiłem sobie białą bluzę, popsikałem się nimi na lotnisko i kurde, już była plama. I ja sobie tak mówiłem, a kupię sobie teraz białą bluzę, będę uważał, psik.
Plamka. Łe, nie znoszę takich po prostu prycholi. Dobra, e, ubieramy się i lecimy. Z racji tego, że dzisiaj treningu nie mam, bo mój trener personalny e, pojechał gdzieś na mecz do Niemiec, więc idziemy sobie ode mnie e, do galerii i idziemy tam trzy kilometry. Więc super, jestem fit, healthy, inspirational, autorytet po prostu, e, więc chodźcie za mną. Moim planem na ten garnitur początkowy było tak: pójście do sieciówek typu Zara, Reserved, zobaczyć, czy w ogóle tam są garnitury i jak wyglądają, a potem iść do takich, wiecie, fancy, e, jak się nazywają sklepy z garniturami? No po prostu do sklepów z garniturami typu Bytom, czy jakieś to na L, wiecie, o co chodzi, czy Vistula. Kici, kici, tu kocica i mała diablica w koszuli od Vistula. Okej, ja już jestem gotowy, w ogóle jest godzina czternasta, ja jeszcze dzisiaj nic nie jadłem, bo mam post. I nie myślcie sobie, że chodzi o post ten kościelny na Wielkanoc, ani o jakiś ramadan, absolutnie nie. Po prostu mam post przerywany, jestem już szesnastą godzinę na poście. Dzisiaj chcę albo zrobić osiemnaście godzin, albo dwadzieścia godzin. Dlaczego? Bo od października jestem na tym poście i jak byłem teraz w Dubaju w marcu, to nie byłem na tym poście, bo woda mi się odłożyła. No więc post przerywany, kochani, jest game changerem. Jeżeli macie jakieś pytania bądź rady odnośnie postu przerywanego, to piszcie w komentarzach, bo ja takie nowinki żywieniowe, jakieś trendy bardzo lubię. I idziemy sobie, kochani, oprócz na zakupy, idziemy na maczę. Nie mieszkam w Warszawie i nie mam warszawskiego zapalenia opon mózgowych, ale kocham maczę. Ja kochałem maczę, zanim to było modne, więc naprawdę kocham maczę. Moi znajomi niestety nie lubią maczy, więc ja sobie sam chodzę na tą maczę. No a potem jeszcze pójdziemy coś zjeść, tylko nie wiem, gdzie pójdziemy. Do Joli, albo y, po prostu coś w galerii zjem, nie wiem, zobaczymy. Ale teraz zabieram was, kochani, na spacer. Wychodzę o godzinie czternastej czternaście. O kurwa, światło. A potem się dziwię, dlaczego tyle płacę za prąd. Nie wiem, czy... No, światło w pokoju. Nie wiem, czy wy też tak macie, ale moim nawykiem dosłownie jest niegaszenie światła. E, dzisiaj jest w ogóle Prima Aprilis i myślałem nad tym przez kilka dni, co zrobić, co wstawić, żeby było śmiesznie. I stwierdziłem, że nie będę robił nic specjalnego, tylko zrobię taki klasyczny żart typu <laughs> będę tatą. Oczywiście zrobię jakąś bekę z tego typu mam U S G jamy brzusznej, bo ostatnio byłem i na przykład napiszę it's a burger, it's a pizza, coś takiego. Bo stwierdziłem, że nie będę wymyślał znowu jakichś żartów, typu, że będę w jakimś programie. Rok temu byłem w Magii na gości, dwa albo trzy lata temu zmieniłem cennik na taki holendarny, wysoki, więc takiego czegoś nie będę robił, zrobię po prostu bekę beki, czyli e, Po prostu tą ciążę. Ale pogoda naprawdę się udała bardzo fajna. Jest ładnie, ciepło, więc się cieszę. Od razu chce mi się iść na ten spacer. Teraz wchodzę do ciemności, bo wchodzę do tunelu. Więc w ogóle odezwę się, jak będę w galerii. Okej, ja już jestem w galerii, sobie zacznijmy od Zary, od sklepu, którego się najbardziej boję. Ale sądzę, że to mogą być już spoko garnitury. Tutaj są bardzo ładne garnitury granatowe i wyglądają na moje rozmiary. Ten też jest ładny, ale on jest bardziej na takie plenerowe wesele. Tym bym wyglądał źle i brzydko. No, ale powiem wam, o, fajne buty są. Fajne buty. Okej, wszedłem do pierwszego sklepu i już coś mam. No ogólnie granatowy garnitur to jest taki klasyczny kolor, no i on będzie na wszystko, mi się wydaje. Spodnie są dobre, więc je biorę, tylko muszę jeszcze marynarkę zmienić. Ja w ogóle, ja nie wierzę, że ja zrobiłem zakupy w minutę i trzydzieści sekund. Dobiorę sobie jeszcze fajną koszulę, że są te fajne takie śliskie koszule i może jakieś buty. No i to jest po zakupach. Mam dwie marynarki. Co to są za rozmiary w ogóle? Marynarkę mam o trzy rozmiary większą niż spodnie, ale ogólnie wydaje mi się, że wygląda git. Rękaw jest chyba dobrej wielkości. Jest trochę dziwnie skrojona. Nie wiem, czy mi się podoba. Okej, jednak rozmiar dwa większe. pięćdziesiąt, spodnie czterdzieści sześć. Chociaż może jeszcze spróbuję czterdzieści cztery. Te koszule z Zary Non-Iron są moje ulubione, one się w ogóle nie gniotą, ale miałem ich chyba już trzy albo cztery, bo no wszystkie poplamiłem oczywiście, było tylko na jedną imprezę. Ale teraz sobie zobaczymy, czy S K czy M K. <laughs> Nie wiem, jak ja myślałem, że ta S K się zmieści. M K jest też za mała. Czy wy to widzicie? Okej, chyba mam jednak L K, nie S K, nie M K. Jednak biorę tą non-iron, bo nie chce mi się ich prasować. Ale się razu duszę. Ten odcinek koszuli też jest właśnie ładny i wezmę go sobie na pewno, ale na poprawinę. Okej, garnitur i koszula kupiona, nice. Patrzcie w ogóle, co za technologia.
Konnichiwa.
No i mam garnitur, mam dwie koszule, białą, beżową na poprawiny. Butów nie znalazłem fajnych, więc będę jeszcze szukał. Jeszcze brakuje mi paska i nie wiem, słuchajcie, dajcie mi znać, bo ten filmik będzie przed weselem. Do, ga- do granatowego garnituru czarne buty, czarny pasek, czy brązowe buty, brązowy pasek. Dajcie znać, ja miałem e, brązowy, sorry, odbija mi się. Jak zjem dużo, to po prostu jestem jakiś zagazowany w środku. Po prostu się nachapałem. Idziemy teraz do restauracji, żeby ogłosić, że będę tatą. E, miałem się spotkać z moją siostrą, ale niestety ona nie zdąży, więc poproszę moją koleżankę, która pracuje w restauracji, żeby zrobiła mi zdjęcie i nagrała film. Mam plan nagrać stories, jak przychodzi do mnie ciasto z taką racą. Oczywiście mam na stole jedzenie i w ogóle, i wtedy taki będę: oh my god, ale mi miło. <laughs> I'm pregnant. O Boże, botoks mi puszcza. No, prawie. <laughs> Ale za niedługo i tak będę sobie musiał zrobić, bo już się trzyma długo, tak cztery miesiące, a już widzę, że przy brwiach tak jest sobie. Więc idziemy właśnie zrobić żart na Prima Aprilis. Oczywiście ja nie chcę, żeby ktoś to źle zrozumiał, ja, ja wspomniałem w tym filmiku, nie chcę wymyślać nic innego. Wiele osób i taki ten żart o ciąży jest tradycyjny, więc ja po prostu go dodaję, ale od razu oczywiście będzie coś w stylu It's a pizza, żeby to było takie śmianie się właśnie z tego, że niektórzy tak cały czas robią. E, no, więc idziemy i co jeszcze miałem, kochani, powiedzieć? Musimy zrobić miniaturkę. Może coś z tego wybiorę. Przepraszam was również, że się patrzę tutaj, bo się patrzę na siebie, a nie patrzę się do kamery. Więc to też może średnio wyglądać, ale kochani, to jest mój pierwszy vlog. E, no ale co wam będę mówił, kochani, idziemy jeść, idziemy na lunch, idziemy ogłaszać e, moją dobrą nowinę. Ja już właśnie jestem w Ajoli, no mojej siostry nie ma, więc pomoże mi moja przyjaciółka i trochę się stresuję. W ogóle kupiłem takie e, petardy do tortu, bo wezmę sobie ciasto i będziemy tutaj robić po prostu show, robię cyrk trochę, no ale cóż, jest Prima Aprilis, więc trzeba korzystać. W rynku w Katowicach właśnie szykuje się jarmark wielkanocny. W ogóle oni ostatnio zdjęli jarmark bożonarodzeniowy i teraz robią wielkanocny, nie wiem po co. Ja już włączyłem, dobra? Ja już włączyłem. I teraz prosto. I rób zdjęcia.
I got a feeling that I just I can't erase.
It's just a feeling that I want.
Dzisiaj już druga macza, tak ja jestem uzależniony od maczy i mam na jej punkcie obsesję. Ja się nie spodziewałem, że ten żart na Prima Aprilis wywoła takie poruszenie w moich wiadomościach prywatnych. W chwilę dosłownie było tysiąc polubień, w tym sensie jest ponad tysiąc polubień na Instagramie. Dodajemy się na Facebooka, ludzie piszą mi gratulacje, są to ludzie, którzy mnie znają i wiedzą, że nikogo nie mam. E, powiem wam, że jestem w szoku. Ja myślałem, że to będzie takie ha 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 ha. W ogóle ktoś mi pisał w komentarzu, że to jest U S G kolana. Nie, to nie jest U S G kolana. E, tam ktoś napisał, że to jest wypisz, wymaluj. Nie, to jest dosłownie U S G jamy brzusznej i pęcherza, więc nawet na tym U S G widać, że tam są zaznaczone punkty na brzuchu. No ale cieszę się, że to wyszło, więc kochani, co? To by było na tyle, jeżeli chodzi o vloga. E, Vlogów będzie więcej, będziemy się częściej tak na luźno tutaj widzieć, więc bardzo wam dziękuję, że ze mną byliście. Życzę wam miłego dnia, zaobserwujcie mój kanał.